Eurowizja Junior 2025 za nami, znamy wyniki konkursu, chociaż ja stwierdziłem, że nagram reakcję na wyniki na gorąco, na bieżąco. A zatem zapraszam Was na niezwykły materiał pełen emocji, stresu, różnych nerwów, zakończony, no właśnie, czym? Sprawdźmy sami. Woo! Polska 6 punktów, wcześniej było 3 od Malty, no ale 6 jest też ok. Dobra. Armenia nie dostanie znowu dwunastki. Co? <laughs> Włochy 12? O wow! Szczerze? Wow. Croatia. Croatia. Nie ma Polski. Nie ma Polski, więc może będzie 12.
Back after 11 years, and they are 12. Magical points going to France.
Poland.
Congratulations!
Jeszcze nic nie jest przesądzone, chociaż 24 punkty dla Hiszpanii po trzech głosowaniach, dla mnie hit, no ale okej. No trochę nam towarzystwo odjeżdża, ale to nie jest jeszcze koniec. To jeszcze wszystko się może zmienić. Nie, żaden green room, proszę mi teraz pokazywać głosy jurorów, ja nie mam czasu na żaden green room. Nare, ona reprezentowała Armenię. No i 3 punkty dała. No kurczę, co to tak? Wow, 10 Macedonia Północna. No jestem ciekawy właśnie, ile Macedonia ma punktów, bo była po nas. Nie, to są jajca. Malta 12 punktów. Nie no, nie mają słuchu ewidentnie. Nie no, 3 punkty dla Polski, 12 punktów dla Malty. Co się dzieje? Dobra, Ukraine. 4 punkty dla Polski. Dobra, ale zawsze dostajemy punkty, praktycznie zawsze, co też jest dobrym znakiem, no bo pamiętamy Eurowizję Junior rok temu, gdzie praktycznie w ogóle tych punktów nie dostawaliśmy od jurorów. Armenia? Jak ja dużo wiem. Nie muszę tego oglądać, ja wiem. Ireland. No gdyby to była dorosła Eurowizja i televoting, to dostalibyśmy dwunastkę. Nie ma Polski. Nie ma Polski. Jest Francja, jest Armenia. Aha, no ok, w ten sposób. Luna, the Tower? A nie, to nie ta Luna, no tak. Była też taka. Jeden punkt, dobra. Lepszy ryc niż nic. No ale zobaczmy, jakie są różnice, bo to jest istotne, bo my jeszcze możemy nadgonić w televotingu, ale pytanie właśnie, jak dużo punktów. No ale Francja to już kolejną dwunastkę zdobywa. Francja, Armenia, Hiszpania. Widzę, że to tak tutaj się dzieje. Gruzja też jest wysoko, ale nie ma takiej dużej jeszcze przewagi. My mamy 20, Francja 66. Ciekawe, jak zagłosowali jurorzy z Polski? No, komu damy dwunastkę?
Aha, czyli gospodarzom Gruzji. No ale to jest bardzo mocna propozycja, jeśli chodzi o jurorów. Ja mówiłem to w swoich reakcjach, że ja dałbym też dużo punktów Gruzji, jeśli byłbym jurorem. No i Gruzja jest na drugim miejscu, więc Macedonia Północna, Macedoine du Nord. O, no i Macedoine du Nord, proszę bardzo, 5 punktów. Jest nieźle. No i znowu Francja. No i tu się robi ta dysproporcja, no bo faktycznie już jest jakoś tak, no ile tu punktów jest różnicy? No już ponad 50, 63 punkty różnicy między Polską a Francją, Polska na 10. No więc to może być już dużo trudniejsze. No ale wierzymy, wierzymy do końca! Montenegro, 1 punkt. Ile ma Macedonia? Macedonia jest w ogóle po tamtej stronie tabeli, jest piąta! O wow, to jest dużo wyżej niż obstawiałem. No ale poczekajmy na wyniki widzów. Trochę się obawiam, że ta Macedonia, która była po nas, trochę nam zabrała ten spotlight. O! Włochy, no i to jest taste, 6 punktów, dziękujemy bardzo. Grazie Włochy, grazie Italia. Ale no Macedonia tutaj w ogóle walczy o wyższe miejsce niż 12, to jest absolutny hit. Nie obstawiałbym tego. I Macedonia już jest czwarta, ale Francja ma już 100 punktów. Nie róbmy draki, od tego są rumaki. No nie, gdzie mi z tą green rumiarą? Proszę mi zejść z ekranu, ja chcę głosy, bo ja już jestem tak podekscytowany, że ja, słuchajcie, zaraz wyjdę z tej kanapy, bo coraz bardziej się przesuwam w lewą stronę i ja mam za dużo emocji w tym wszystkim. Francja, Gruzja, Armenia, Macedonia Północna, Hiszpania. No nie jest to topka, którą bym obstawiał. Nie ma tutaj Ukrainy. Jest Macedonia i Hiszpania, które jednak obstawiałem niżej, tak około 11-12 miejsca. No Portugalia niedoceniona przez jurorów. Wow! 7! Super! 7 punktów dla Polski. Dziękujemy. Obrigado Portugal! Spain. No tu już musi być Spain, bo jeszcze nie ma na tablicy. No wielkie zaskoczenie. Portugalia daje 12 Hiszpanii, Czarnogóra Macedonii. Uuu! 8 punktów! No, na to czekaliśmy! Gracias, gracias! No i 12 dla Gruzji, tutaj Gruzinka nie dowierza, jakby w ogóle nie ogarniała. Także jesteśmy na 8. miejscu, to jest dobra informacja, to jest dobry punkt wyjścia. Gruzja. No jak gospodarze zagłosują? <gasps> Znowu 8. Yes! Złe, dobrego początki, no bo kolejne duże punkty. Polska 8 punktów. To jest naprawdę, no to jest top 3 u jurorów w danym kraju. No i mamy 55 punktów w tym momencie, miejsce 7, tak więc powolutku, powolutku wchodzimy na górę. Let's see. Znowu 8 punktów! Wow! No, aż chciałoby się, żeby to trwało i trwało, bo dopóki dostajemy ósemki, no to super. Francji nie ma jeszcze na tablicy. Mhm, dokładnie. Tym bardziej, że Francja jest pierwsza, więc jakby Jest w tym trendzie. No Francja po raz kolejny wygra głosowanie jury, to już jest jasne w tym momencie. Ma 31 punktów więcej niż drugie miejsce, a zostały dwa kraje tylko, więc to już technicznie nie jest możliwe, by ktoś w głosowaniu jury na ten moment przegonił Francję. 3 punkty dla Polski. Dziękujemy bardzo. Titouan. Dziękuję. Merci. <laughs> Merci. Już z tych nerwów zapomniałem. Albania! Owoce, warzywa, 12 punktów. No to hit. Hit. No i Albania dzięki temu na miejscu ósmym, a Polska na miejscu siódmym. No i Albania jako ostatnia głosuje jako jury, no ale oczywiście to nie koniec, bo jeszcze głosowanie widzów. I z Albanii punktów 6, bardzo dobrze. Także początek nie był mocny, ale poza jednym krajem to wszystkie dały nam, albo poza dwoma, wszystkie dały nam punkty. No Francja przehajpowana, chociaż ja się spodziewałem, bo to był mój faworyt, taki osobisty, moja piosenka ulubiona. Francja, Gruzja, Armenia, tu mnie nie dziwi top 3, dalej oczywiście zaczynają się schody, chociaż nie obstawiałem Gruzji na drugim miejscu, nie obstawiałem Hiszpanii, że będzie tak wysoko, Macedonii, szósta Ukraina, myślałem, że będzie wyżej, ale na siódmym 72 punkty, Malta dziewiąta, no nie, to jest moim zdaniem nieporozumienie akurat, ale i tak bardziej się gdzieś tam zestresowałem, jak Malta dostała 12 niż tym dziewiątym miejscem. Patrzcie, 188 krajów głosowało, 18 uczestniczyło, a tylko jeden dostanie statuetkę. To jest niesamowite. Dobra, dawaj głosy widzów. Dużo, ale wiecie, jednak w tych głosach online najmniejsza, no to pewnie będzie ze 30 punktów, także... Ale 47, wyczuwam głosowanie strategiczne. Irlandia za mało od jury, zdecydowanie powinna mieć znacznie więcej. No ale na razie będzie ostatnia. No trochę nie fair. Nie była to najlepsza ballada, nie była to najlepsza propozycja, ale miała jakąś tam magię. Czarnogóra, no znowu niestety niewiele tych punktów od jury. 39 na razie najmniej od widzów, no ale miała trochę więcej niż Irlandia, więc jest na razie przedostatnia. Azerbejdżan 12 punktów dla Azerbejdżanu od jury to jest kryminał. Chyba dlatego, że mało, 54. Myślałem, że będzie tak z 80 od widzów. No ale to nie będzie ostatni Azerbejdżan, to super. No i teraz Włochy. To jest dla mnie wielka zagadka. Okej, czyli tak normalnie, bez jakiejś wielkiej różnicy, chociaż dla mnie no to był jeden z najsłabszych występów, ja bym dał punktów mniej. Chorwacja. Chorwacja nie znalazła się na samym tyle. 42 punkty, łącznie 70 jest za Włochami. No to nie, to on lepiej śpiewał niż Włoch, sorry. Portugalia. Trochę nudny był ten występ. Na 30 sekund spoko, ale na 3 minuty trochę jednak za mało się działo. No ciekawe jak widzowie.
No raczej mniej niż więcej. No i za Włochami ma tyle samo punktów, ale wiadomo. Tutaj jest kwestia tego, że punkty od telewidzów zawsze liczą się bardziej. San Marino. To też rozczarowujące, że nie jest jakoś super wysoko. Ale widzowie docenili 87. Brawo San Marino! To jest już w tym momencie najlepszy rezultat San Marino w konkursie piosenki Eurowizji Junior. Holandia, to jest bardzo ciekawe, bo ja obstawiałem, właśnie tak obstawiałem, że będzie to mniej więcej połowa stawki u jury i połowa u widzów, więc powinno być jakieś 50 punktów od widzów teraz. No i tak mniej więcej tak dostała, czyli tutaj totalnie trafiłem, ja obstawiłem 10. miejsce dla Holandii i jeżeli wszyscy ją wyprzedzą, to 10. będzie, więc jakby wróżka, futurolog, możecie mi tak mówić. Dobra, Malta 38, mało, no i jakby nie dziwię się, bo to nie była mocna propozycja. Dziwię się jurorom, że aż tak mocno na to głosowali. Albania, no i za chwilę Polska. No myślę, że Polska dostanie tak ze 100. A Albania, Fruta Perime? Bardzo ładnie, 85. No i to jest miejsce drugie za Francją, która jeszcze punktów nie dostała. Dobra, teraz Polska, słuchajcie, Polska. 100, 100, więcej niż 100. Ojej, jaka nasza kochana zestresowana. Chociaż ja bardziej. Co? O nie, to ja myślałem, że więcej będzie. Okej, czyli jesteśmy za Albanią. O nie. No to nie, to ja obstawiałem wyżej. Ja obstawiałem, że te emocje będą jednak dłużej ze mną trwały. No dobrze, no niestety, no to jest tylko konkurs, jest jak jest. Ale może ktoś jeszcze będzie za nami. No nie Ukraina. Ukraina 98 i Ukraina jest pierwsza w tym momencie. No ale nie wygra, bo Francja dostanie więcej niż 26 punktów. Także, no właśnie widzicie, ta dysproporcja między głosami jurorów a widzów to jest jednak zupełnie inna bajka. Czy Francja znowu wygra? Nie no, błagam, nie, jakby świetna piosenka, ale no nie, no. Macedonia. Macedonia dostała dużo mniej niż Polska, ale 2 punkty jest przed nami, no. Ach, kurde, no. Szkoda, no szkoda tych 3 punktów, szczególnie na początku od tych głosowań jurorskich. No, Hiszpania była czwarta po głosowaniu jury. No wiedziałem, że Hiszpania to dużo nie otrzyma, no ale znowu trochę więcej ma niż Polska i wiadomo, że ona nie będzie się biła o zwycięstwo, a jednak. No to albo Gruzja, albo Armenia, albo Francja, bo jednak nie ma możliwości, żeby Ukraina wygrała, nawet jeśli jest pierwsza, bo jednak za mało punktów ma przewagi. Armenia, jeżeli dostanie ze 100, myślę, że ma szansę wygrać.
Ale tylko 58. No właśnie, bo to jest piosenka pod jurorów, a niekoniecznie pod widzów. I nawet nie prowadzi w tym momencie. No to słuchajcie, to znowu Francja wygrywa. Dobra, brawa brawami, ale my chcemy mięso, my chcemy wyniki. Tylko Gruzja może zapobiec nam kolejnego zwycięstwu Francji.
And Georgia can still pass them.
Ale nie sądzę, żeby Gruzja aż tak dużo punktów dostała od widzów. Sorry, nie. Moim zdaniem wygrała Francja na ten moment.
Georgia, you have received
Jakby Gruzja wygrała piąty raz w historii i drugi raz z rzędu. Myślę, że będzie teraz liderem.
55 points.
Nie będzie liderem jednym punktem! <gasps> Ukraina 177, Gruzja 176, Armenia 175. No i malutka we łzach prawie. No ale taki jest life. No nie ma możliwości, nie ma możliwości, żeby Francja dostała najmniej punktów od telewidzów. Nie ma takiej możliwości. Musiałaby zdobyć naprawdę wysoko najmniej.
The lead.
To nie wiem, może zdobędzie 50, 60, ale to i tak będzie zwycięstwo. No to jest hit. Czwarty raz w historii wygrała Francja. Za chwilę to ogłoszą, my już to wiemy.
All your
Czwarty raz w historii wygrywa Francja. No i w zasadzie były tylko dwie edycje konkursu od 2020 roku, gdzie nie wygrała Francja.
people all
Francjo, proszę wysyłać gorsze piosenki, bo to nie może być tak, że Francja zdominowała ten konkurs. Bo jakby Polska zdominowała, to okej, ale Francja nie. Nie, nie, nie. Nie chcemy. <laughs> Oczywiście żartuję, ale... No dobra, słuchajcie, już nie przedłużajcie, bo wszyscy wiemy, co ma być. No wiadomo, że zdobędzie 26 punktów, no błagam. Przecież to wiecie, na razie najmniej chyba kraj miał 38. No ta piosenka nie była najsłabsza, jeszcze była na dodatek na końcu, więc wiadomo, że bardziej się zapamiętuje te występy, jeżeli ktoś w ogóle nie jara się Eurowizją Junior. Nie no, z 50 będzie na pewno. Ja nawet daję 65. 65 daję.
The whole world. You received 96 points. That means
96! To w ogóle drugie miejsce. Drugie miejsce u telewidzów. No to w ogóle wiecie, to znowu wygrała Francja z przewagą wielu, wielu głosów. Ja widzę, że tam na widowni to wcale nie ma jakiegoś zadowolenia. Czyli razem Francja 248, no to wygrała o 71 punktów. No to to jest chyba największa różnica w historii Eurowizji Junior. No i Polska na miejscu ósmym, 139 punktów, ale tak naprawdę do piątego miejsca zabrakło raptem 13 punktów, także tyle, tyle. No szkoda, szkoda, ale to tylko zabawa, to tylko konkurs. Pamiętajcie o tym. Dajcie znać, jak jesteście zadowoleni z wyników, jak obstawialiście. Dajcie znać, czy wygrał wasz zwycięzca, bo ja muszę powiedzieć, że wygrał mój zwycięzca, jeśli chodzi o faworyta z mojej topki. No ale wolałem, żeby wygrała Polska albo no, jakikolwiek inny kraj. No trudno. Czwarty raz Francja. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.